Cześć, siemaneczko, tutaj Bartosz Olej z Polish Fighters, a ze mną jest Paulina Wiśniewska, zawodniczka organizacji PFL. Cześć, siemaneczko.
Cześć, cześć, witam.
I chyba od tego zawodniczka PFL-u, chyba tego zaczniemy. Powiedz, jak do tego doszło właśnie, że udało ci się dostać do tak no już prestiżowej, mocnej organizacji?
Dostałam informację od mojego menadżera Przemka Kosińskiego, że jest taka szansa, że mnie chcą. To było chyba pod koniec marca. Akurat no, ja cały czas byłam w gazie, w treningu, czekałam, nie ukrywam, tak, na odzew od Ksw i po prostu no, była szansa i z niej skorzystałam.
A czyli Ksw się w ogóle nie odzywało, czy już jak PFL się odezwał, to może Ksw chciało? Czy jak to było?
Czyli były jakieś wstępne rozmowy. Ja nie ukrywam, ja chciałam zawalczyć w Ksw. Były jakieś tam wstępne takie rozmowy, nic konkretnego. No i właśnie w tym momencie trafiło się PFL. Byli gotowi wysłać w każdym momencie kontrakt, więc jakby no, zależało im. No, mam już prawie 26 lat i no, czas ucieka i trzeba korzystać też z szansy.
Czy ty jesteś właśnie z tego zadowolona, że wiesz, mimo małego rekordu, no to już można powiedzieć, że tak trochę, wiesz, dwie duże organizacje, no topowe, jedna w Europie, jedna na świecie, są zainteresowane twoją osobą.
<laughs> No to jest bardzo miłe. No i wiadomo, każdy zawodnik myślę, że chce zawalczyć na największych organizacjach. No ja nie ukrywam, że i myślę, że tak jak wszyscy chcą zawalczyć na UFC, więc powolutku do przodu, nie? <laughs>
Mhm. A powiedz mi, bo twój debiut będzie 8 czerwca, tak? Dobrze pamiętam?
Tak, 8 czerwca.
A czy ty już znasz rywalkę i kiedy my ją będziemy mogli poznać?
Ja znam rywalkę, ale nie mogę zdradzić. A szczerze mówiąc, to nie wiem, kiedy będzie informacja, jak to tam w drabince poustawiali nas.
Mhm.
Oficjalnie.
A jak w ogóle, no to czyli ty już pewnie znasz skład turniejowy, jak generalnie oceniasz te zawodniczki, z którymi będziesz walczyła? Czy twoim zdaniem jest to taka obsada topowa, jeśli chodzi o europejskie MMA, no bo bierzesz udział w turnieju PFL Europe.
Tak naprawdę skupiłam się tylko na razie na jednej zawodniczce, z którą będę walczyła, ale no, nie mogę zdradzić, na której. Taka jest moja no, wizja tego wszystkiego, żeby na razie po prostu skupić się na jednej zawodniczce. Nie ukrywam, że znam Chanel, która też będzie brała udział w tym turnieju, bo poznałyśmy się, jak byłam na obozie w Great Britain Top Team.
Mocna zawodniczka, posparowałyśmy sobie, więc też wiem, na co ją stać, jakbyśmy się miały złapać.
Mhm. Powiedz mi, czy właśnie, czy to, że nagrodą główną jest 100 tysięcy dolarów, to trochę działa na wyobraźnię? Generalnie wiesz, że to jest na pewno taką garzę ciężko, ciężko byłoby gdzieś znaleźć, czy to w Ksw, czy gdzieś w innej europejskiej organizacji. Nawet jak to podzielimy na 3-4 walki, nie?
Nie ukrywam, wiadomo, <laughs> pieniążki się przydadzą, o tak, i na pewno to jest dodatkowa taka konkretna motywacja, ale jeśli chodzi o mnie, pieniądze nie są dla mnie najważniejsze. To jest taki dodatek, fajnie by było wygrać. Ja po prostu chcę się rozwijać jako zawodniczka i po prostu iść do przodu i po prostu się spełniać w tym, co robię aktualnie.
A jaki właśnie taki jakby tak twój finalny cel drogi w MMA? Czy właśnie UFC, czy właśnie zawojowanie PFL-u, najpierw europejskiego, potem światowej sceny? Jaki jest jakby taki twój cel jako zawodniczki?
No tak jak mówiłam, moim <laughs> marzeniem jest wystąpić na gali UFC, zawalczyć w tej organizacji. PFL no to też jest bardzo prestiżowa organizacja. Po prostu mam nadzieję, że przybliży mnie do tego celu. I tyle.
Mhm. A jak w ogóle oceniasz ogólny poziom kobiecego MMA w Polsce? Bo no, głosy są różne, są fani kobiecego MMA, są sceptycy kobiecego MMA, też Ksw jest troszeczkę krytykowane za to, że nie ma tych rankingów obecnie, że nie ma tego pasa. I czy jak to oceniasz, że załóżmy, że i dla młodej zawodniczki, taką jaką jesteś ty, to ta scena polska jest atrakcyjna, czy jednak trzeba patrzeć i szukać tego szczęścia poza naszym krajem?
No ogólnie, no, nie ukrywajmy, ten sport jest zdominowany przez mężczyzn. No, tak jest i tak myślę, że <laughs> będzie. Tak samo jeśli chodzi o to, że na przykład jak ja bym miała sparować z dziewczynami, to ciężko jest znaleźć jakąkolwiek dziewczynę jeszcze w twojej kategorii. A jeśli chodzi o na przykład Ksw, o dziewczynę z Ksw, no to no szkoda, że nie ma tego pasa, żeby dziewczyny mogły no, mieć jeszcze większą motywację, żeby iść do przodu. No nie wiem, co mam powiedzieć.
Nie wiem, czy to się zmieni w najbliższym czasie. A no nie ukrywam, na zagranicznych galach no jest dużo więcej zawodniczek. No i też są, myślę, że jest dużo więcej takich doświadczonych zawodniczek.
Mhm. A powiedz mi, czy przygotowania do tej walki będziesz odbywała tylko w swoim klubie, czy planujesz jakieś wyjazdy na obozy, na sparingi do innych miejsc, do innych klubów?
Z trenerami już obmyślałam, już w sumie jest coraz mniej czasu. Ja ogólnie jestem cały czas w treningu po tych moich ostatnich walkach. Po prostu teraz jest kwestia dogrania tego, jakie będę miała plany na daną zawodniczkę. No planuję wyjechać, w sensie w Polsce moje przygotowania zrobić. Myślę, że wystarczą na tą akurat walkę. Planuję do Bydgoszczy, chciałam pojechać do klubu XYZ, tam są też dziewczyny, z którymi mogłabym sobie posparować. Jeżdżę też tutaj do Olsztyna, do Kaisera, sobie trenować z Martyną. No, po prostu zrobię to w Polsce.
Mhm. Ale powiedz mi, czy ty byś chciała na przykład do swoich kolejnych walk przygotować się za granicą? No bo na pewno w Polsce problem dla was, dla dziewczyn jest to, że tych zawodniczek na takim solidnym poziomie no jest jeszcze cały czas mało. Znaczy, no, wiadomo i że gdzieś, nie wiem, czy w Ameryce, czy w Tajlandii, czy w innych miejscach tych zawodniczek będzie, no to proszę po prostu troszkę, troszkę więcej.
Tak jak mówiłam, na razie się skupiam na tej pierwszej walce i mój plan jest, że zrobię przygotowania w Polsce, ale mam z tyłu głowy i na kolejne przygotowania no chciałabym polecieć no gdzieś za granicę, będę rozmawiała z trenerami. Nie ukrywam, że <laughs> planowałam polecieć do Anglii na te przygotowania, jak ostatnio byłam u Brada Picketta, ale no niestety od nich będzie brała jedna zawodniczka udział, tak jak już wspominałam o Chanel, więc odpada.
<laughs>
Ale myślę, że polecę gdzieś tam za granicę potrenować, posparować.
Okej, z mojej strony to wszystko. Jeśli chcesz komuś podziękować, kogoś pozdrowić, to jest twoja chwila, twój czas.
O kurczę, nie pomyślałam, <laughs> żeby kogoś pozdrowić.
<laughs>
Ojejku, nie wiem. <laughs> No pozdrawiam widzów, tak, i moich sponsorów, którzy mnie wspierają, a jest ich kilku. I <laughs> co? I pozdrawiam Ciebie i że miałeś ochotę ze mną porozmawiać.